Pokój i dobro. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwunasty. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród pól. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli Mu: Oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A On im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego, jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom. Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Idąc stamtąd, wszedł do ich synagogi. A był tam człowiek, który miał uschłą rękę. Zapytali go, by móc go oskarżyć: Czy wolno uzdrawiać w szabat? Lecz on im odpowiedział: Kto z was, jeśli ma jedną owcę i ta mu wpadnie do dołu w szabat, nie chwyci i nie wyciągnie jej? O ileż ważniejszy jest człowiek niż owca. Tak więc wolno jest w szabat dobrze czynić. Wtedy rzekł do owego człowieka: Wyciągnij rękę. Wyciągnął i stała się znów tak zdrowa jak druga. Faryzeusze zaś wyszli i odbyli naradę przeciw niemu, w jaki sposób go zgładzić. Gdy się Jezus dowiedział o tym, oddalił się stamtąd, a wielu poszło za nim i uzdrowił ich wszystkich. Lecz zabronił im surowo, żeby go nie ujawniali. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Oto mój sługa, którego wybrałem, umiłowany mój, w którym moje serce ma upodobanie. Położę ducha mojego na nim, a on zapowie prawo narodom. Nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny zgniecionej nie złamie, ani knota tlejącego się nie dogasi, aż zwycięsko sąd przeprowadzi. W jego imieniu narody nadzieję pokładać będą.
Wówczas przyprowadzono mu opętanego, który był niewidomy i niemy. Uzdrowił go, tak że niemy mógł mówić i widzieć. A całe tłumy pełne były podziwu i mówiły: czyż nie jest to syn Dawida? Lecz faryzeusze, słysząc to, mówili: on tylko mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Jezus, znając ich myśli, rzekł do nich: Każde królestwo od wewnątrz skłócone pustoszeje. I nie ostoi się żadne miasto ani dom wewnętrznie skłócone. Jeśli szatan wyrzuca szatana, to sam ze sobą jest skłócony. Jakże się więc ostoi jego królestwo? Jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. Lecz jeśli ja mocą Ducha Bożego wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Albo jak może ktoś wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże? I dopiero wtedy dom jego ograbi. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. I kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będą ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciwko duchowi nie będzie odpuszczone. Jeśli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Lecz jeśli powie przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Albo uznajcie, że drzewo jest dobre, a wtedy jego owoc jest dobry. Albo uznajcie, że drzewo jest złe, a wtedy i owoc jego jest zły, bo po owocu poznaje się drzewo. Plemię żmijowe, jakże wy możecie mówić dobrze, skoro źli jesteście? Przecież z obfitości serca usta mówią. Dobry człowiek z dobrego skarbca wydobywa dobre rzeczy, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa złe rzeczy. A powiadam wam, z każdego bezużytecznego słowa, które wypowiedzą ludzie, zdadzą sprawę w dzień sądu. Bo na podstawie słów twoich będziesz uniewinniony i na podstawie słów twoich będziesz potępiony. Wówczas rzekli do niego niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeuszów: Nauczycielu, chcielibyśmy zobaczyć jakiś znak od ciebie. Lecz on im odpowiedział: Plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza.
Albowiem jak Jonasz był trzy dni i trzy noce we wnętrznościach wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie trzy dni i trzy noce w łonie ziemi. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu pokoleniu i potępią je, ponieważ oni wskutek nawoływania Jonasza się nawrócili. A oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw temu plemieniu i potępi je, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku, ale nie znajduje. Wtedy mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. A przyszedłszy, zastaje go niezajętym, wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze ze sobą siedmiu innych duchów, złośliwszych niż on sam. Wchodzą i mieszkają tam. I staje się późniejszy stan owego człowieka gorszy niż był poprzedni. Tak będzie i z tym przewrotnym plemieniem. Gdy jeszcze przemawiał do tłumów, oto jego matka i bracia stanęli na dworze i chcieli z nim rozmawiać. Ktoś rzekł do niego: oto twoja matka i twoi bracia stoją na dworze i chcą pomówić z tobą. Lecz on odpowiedział temu, który mu to oznajmił: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I wyciągnąwszy rękę ku swoim uczniom, rzekł: oto matka moja i moi bracia. Bo kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten jest mi bratem, siostrą i matką. W centrum tego dzisiejszego rozdziału słyszymy krótkie przemówienie Jezusa, które mówi o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Wiem z doświadczenia duszpasterskiego, że jest wiele osób, które niepokoją się, że takowy grzech mogłyby popełnić. To, co trzeba sobie uzmysłowić, to przede wszystkim fakt, iż grzech przeciwko Duchowi Świętemu nie jest jakimś szczególnie złym uczynkiem, ale jest pewną postawą serca, którą najprościej można scharakteryzować jako postawa, która nie chce wybaczenia, która zamyka się na Boże wybaczenie. Pan Bóg jest w stanie odpuścić każdy grzech. Jego wszechmoc polega na tym, że ja jako człowiek nie jestem w stanie popełnić takiej zbrodni, która byłaby zbyt wielka dla Bożego miłosierdzia. Natomiast Pan Bóg szanuje moją wolność. I jeżeli ja uporczywie nie będę chciał Jego wybaczenia, to Pan Bóg mi go siłą nie narzuci.
Historie, które okalają tę mowę o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, pokazują na postawy serca, które na dłuższą metę mogą prowadzić właśnie do takiego grzechu, do takiego zanegowania Bożego miłosierdzia w moim życiu. Bo ta postawa faryzeuszów, którzy cuda Jezusa przypisują Belzebubowi, którzy natarczywie domagają się od Niego znaku, pomimo tego, iż wiele znaków widzieli, ale nie chcą w nie uwierzyć. Postawa faryzeuszów, którzy próbują wykorzystywać Boże przykazania, a mianowicie to o szabacie, przeciwko miłości, a więc przeciwko samemu Bogu. Tudzież postawa biologicznych krewnych Jezusa, którym się wydaje, że im się należy szczególna łaska, tylko i wyłącznie z tego powodu, że są Jego krewnymi. Te postawy i wiele innych mogą nas prowadzić do zatwardziałości serca, w której przestaniemy być otwarci na Boże wybaczenie. Ale jeżeli zechcemy iść za Jezusem, pomimo naszych słabości, które będą prowadziły do grzechów, to możemy być pewni, że Bóg nam wybaczy, bo On jest pełen miłosierdzia i chce wybaczać każdemu. Choć niestety nie każdy chce to wybaczenie przyjmować. Niech dzisiejszy kolejny dzień Adwentu będzie dla nas czasem otwarcia się na Boże miłosierdzie. Dobrego dnia.